Cytując klasyka można powiedzieć i cyk, stało się. Oczywiście pozdrawiam autora tych słów. Drodzy Państwo, przełom w sprawie CERTO. Zarzuty i areszt dla założycielki kancelarii oddłużeniowej. Założycielka kancelarii CERTO usłyszała zarzuty i trafiła do aresztu na 3 miechy. Chodzi o program oczywiście Ulga od długu, wielokrotnie poruszany na tym kanale, a tenże program miał rzekomo pomagać klientom wyjść ze spirali zadłużenia. Obecnie pokrzywdzonych jest około 300 osób. Sprawa ma być sprawą rozwojową. Witam serdecznie. Ulga od długu, CERTO, prokurator i Marta JS. Drodzy Państwo, po postawieniu zarzutów, no, ta końcówka związana z nazwiskiem ulega skróceniu, prawda? Jest ta słynna anonimizacja, trochę na zasadzie jak znana piosenkarka Beata K. na przykład, prawda? Tak to też funkcjonuje w naszym społeczeństwie. Natomiast, aby przejść do sedna, oczywiście przepraszam, że nie ma dzisiaj drugiej części odcinka z wtorku, pojawi się w przyszły piątek, no ale siłą rzeczy taka informacja nie powinna przejść bez echa, tym bardziej, że Państwo wysłaliście maile w tej sprawie. Oczywiście za każdy serdecznie dziękuję. I przechodząc do sedna, drodzy Państwo, na portalu money.pl pojawił się kolejny artykuł pani redaktor Karoliny Wysota i artykuł oczywiście dotyczy właśnie tej konkretnej sprawy, a pani redaktor Karolinie należą się naprawdę wyrazy wdzięczności, ponieważ jak długo śledzę ten temat związany z CERTO, z ulgą od długu, a jest już tego chyba od 2021 roku, tak za każdym razem napotykam na ogrom pracy wykonany przez panią redaktor i przypuszczam, obserwując maile, niekoniecznie, że tak powiem, mogę powiedzieć, kto konkretnie pisał, bo może sobie tego nie życzyć, natomiast widać również ogrom pomocy w wykonaniu właśnie pani redaktor. Sam z nią rozmawiałem kilkukrotnie właśnie, kiedy zbierała materiały do kolejnego artykułu w tym temacie. Bardzo sympatyczna osoba, więc tym bardziej pozdrawiam serdecznie, no i dziękuję za wkład w to, aby nam się żyło lepiej. Drodzy Państwo, artykuł, jeżeli ktoś chce przeczytać w całości, pojawił się Tak jak wspomniałem, na portalu money.pl 11 kwietnia 2023 roku. W każdym razie, drodzy Państwo, tak. Warszawscy śledczy zatrzymali założycielkę i wspólniczkę kancelarii CERTO w związku z programem oddłużeniowym Ulga od długu. Tak ustalił portal money.pl. Kobieta usłyszała w prokuraturze okręgowej w Warszawie zarzut oszustwa około 300 osób na szkodę o znacznej wartości, czyli przekraczającej 200 tysięcy złotych w chwili popełnienia przestępstwa. W każdym razie, drodzy Państwo, Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa przychylił się do wniosku prokuratora i zasądził 3-miesięczny areszt. Podejrzanej grozi kara pozbawienia wolności do lat 8. I jeżeli ktoś jest poszkodowany, chciałby się kontaktować z prokuraturą, to powinien kontaktować się z prokuraturą okręgową w Warszawie. Sprawa nosi sygnaturę akt PO 3 DS.39.2021. I drodzy Państwo, wchodząc głębiej w tę sprawę, 2 tygodnie temu właśnie tej pani Marcie przedstawiono zarzut oszustwa z artykułu 286 w związku z artykułem 294 paragraf 1 kodeksu karnego i było to zdaniem prokuratury robione w charakterze czynu ciągłego. Prokurator wystąpił z wnioskiem do sądu o zastosowanie tymczasowego aresztu, a sąd przychylił się do wniosku i zastosował wobec zatrzymanej kobiety tymczasowy areszt. To powiedział dla portalu money.pl prokurator Marek Skrzetuski z Prokuratury Okręgowej w Warszawie. I drodzy Państwo, tak analizując tę historię, bo to, że Prokuratura Okręgowa w Warszawie wszczęła śledztwo w sprawie CERTO w maju 2021, śledczy podjęli działania m.in. na podstawie zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez CERTO, złożonego, to zawiadomienie było złożone w lutym 2021 roku przez Fundację Rozwoju Rynków Finansowych i Polski Związek Instytucji Pożyczkowych. To, drodzy Państwo, wtedy pojawił się ten odcinek, w którym były te dwa pieski, które akurat walczyły o kość, co symbolizowało moim zdaniem to, że jeżeli dwa psy biją się o kość, to wcale nie znaczy, że kość bierze udział w tej bójce. I tą kością niestety byliśmy my. Dalej odnoszę wrażenie, że postawienie zarzutów jest wynikiem tylko i wyłącznie pewnej wojenki. Wojenki, na którą warto zwrócić uwagę, analizując na przykład bielską sprawę związaną z kolei, no też z oszustwem byśmy powiedzieli, chociaż prokurator nie dopatrzył się w tym momencie znamion popełnienia czynu zabronionego. Chodzi oczywiście o firmę Profi Credit. Tam również była masa ludzi poszkodowanych, ale widać w tym kraju, na co bardzo często zwraca uwagę z kolei Kasia Jaskulska, pozdrawiam oczywiście, Pytanie, czy w tym momencie pani Marta, pomimo tego, że zrobiła co zrobiła, prawdopodobnie, to sąd określi, czy jest winna, czy też nie, natomiast zwracałem i dalej zwracam uwagę, że coś z tym programem jest nie tak. Czy jest oszustwem? Niech się w tym zakresie wypowie sąd. Już wielokrotnie byłem, że tak powiem, dwukrotnie byłem straszony przez CERTO, oczywiście pozwem za naruszenie dóbr osobistych. Wtedy między innymi zwracałem uwagę na to, że pani Marta zna się z panem Walterem Nida. To wszystko jest, drodzy Państwo, w odcinkach wcześniejszych. Jeżeli nie zapomnę, to Państwu podlinkuję, skąd się w ogóle wzięła sytuacja, w której CERTO chciało zamknąć mi gębę. W każdym razie, drodzy Państwo, tak tytułem przypomnienia, odcinek 97 na kanale to był odcinek Ulga od długu, strzeżcie się fałszywych proroków. I mówiłem wtedy, że żyjemy w czasach, gdzie warto zwrócić uwagę, kto oferuje nam pomoc i czy ta pomoc będzie realna, rzeczywista, czy też okaże się, że to będzie kamień uwiązany do szyi na pięknym krawacie, aby nauczyć nas pływać. I wspomniałem wtedy, że z całą pewnością do tej sprawy będziemy wracać, bo nie jest czysta. To straszenie mnie tymi pozwami też wynikało z tego, że akurat te filmy na temat ulgi od długu na YouTubie wbiły się dokładnie w wyszukiwarce w ich kanał, który nazywał się Ulga od długu. I to ich niesamowicie bolało. W tym momencie okazało się, że nawet tak malutki kanał jak kanał Prawem na Lewo, to w tym momencie okazało się, że jednak przynajmniej na YouTubie te szyki zostały pokrzyżowane. I wtedy powiedziałem, cytując, patrząc na skład osobowy ulgi od długu CERTO, to stwierdziłem, cytując oczywiście klasyczny film, że
Mają rozmach, skurwysyny.
następnie, drodzy Państwo, był odcinek 104. Ulga od długu Vivus w natarciu. I wtedy to już było pewne, że ktoś będzie konfidentem i podłoży pani Marcie S. Guźca.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły? Bo to jest guziec. Taka świnia z Afryki. A.
No oczywiście, tak jak wspomniałem, potem za to wszystko byłem straszony przez wynajętą przez CERTO kancelarię. Był to odcinek CERTO straszy mnie prawnikami za stanie na straży wolności słowa. W tym momencie właśnie skontaktowała się ze mną pani redaktor z portalu money.pl i właśnie stąd Zauważyłem, że jest to sprawa, którą jest żywotnie zainteresowana i rzeczywiście od strony roboty redakcyjnej poprowadzona od A do Z i to w taki sposób, że dobro jednak nas wszystkich, zwykłego, szarego Kowalskiego, leży pani redaktor na sercu. I nie tylko leży, ale również rzeczywiście, patrząc na to, co otrzymałem w mailach, tak jak wspomniałem, jest również bardzo duża pomoc z jej strony. W każdym razie, drodzy Państwo, w listopadzie 2021 roku, aby już iść chronologicznie, oczywiście na listę ostrzeżeń KNF wpisano kancelarię CERTO oraz powiązane z nią dwie inne firmy, czyli LoanMe i Ulga od długu. Powodem wpisu było oczywiście podejrzenie wykonywania czynności bankowych, w szczególności przyjmowanie wkładów pieniężnych w celu obciążania ich ryzykiem bez stosownego zezwolenia. Tam chodziło o artykuł 171 ust. 1 Prawo bankowe oraz o podejrzenie prowadzenia nieuprawnionej działalności w zakresie świadczenia usług płatniczych. I potem, drodzy Państwo, gdybyśmy tak przyjrzeli się na to, te sprawy zaczęły iść generalnie dwutorowo, bo marzec 2021 roku postępowanie wyjaśniające w sprawie CERTO oczywiście wszczął pan Tomek Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, a w lutym 2022 roku pojawiły się dwa postępowania przeciwko tej kancelarii oddłużeniowej. A wątpliwości urzędu stojącego na straży nas konsumentów wzbudziły niektóre praktyki oraz klauzule umowne stosowane przez kancelarię. Oczywiście wtedy, Państwo w mediach też to znajdziecie, pojawiły się tłumaczenia pani Marty S., która twierdziła, że jest niewinna, mało tego, że to jest wszystko czarny PR i tak jak wspomniałem w przypadku Profi Kredytu, jest to rzeczywiście, drodzy Państwo, walka pomiędzy, no nie boję się użyć tego słowa, bo na pewnym etapie mieliśmy do czynienia z lichwą, więc jest to walka z lichwiarzami i całe szczęście, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o te sprawy związane z antywindykacją, w odróżnieniu od lichwiarzy, tu zdaje się ta kontrola działa bardzo szybko. Może dlatego, że każdy, kto działa nieetycznie, jest po prostu, aby użyć cenzuralnego słowa, jest na niego donoszony do odpowiednich służb, aby wyciąć konkurencję w pień. Drodzy Państwo, my dochodzimy do takich paradoksów, kiedy na przykład powszechnie handluje się długami, przecież banki to robią, cesja jedna, druga, trzecia, prawda, firmy windykacyjne, fundusze sekurytyzacyjne. I nagle się okazuje, w sytuacji, kiedy dochodzi na przykład taka wtrątka, gdzieś pojawi się też odcinek w tym zakresie, nagle pojawia się sytuacja kredytów frankowych Getin Banku i klienci chcą dokonać cesji, prawda? Po to, aby ktoś sobie później dokonał kompensaty. I nagle banki są oburzone, no tego nie wolno robić. To moment, jeżeli klient tego nie może robić, to bank również, a w takim wypadku żadna cesja w tym kraju nie powinna przejść, prawda?
Więc szanujmy się, traktujmy się równo, a nie, że jest sytuacja taka, że w tym kraju jednym wolno wszystko, a innym nic. Redakcja portalu money.pl, aby wrócić do tematu, starała się skontaktować z CERTO w sprawie komentarza dotyczącego oczywiście zarzutów i aresztu założycielki kancelarii. Prośbę o kontakt wysłali oczywiście w odpowiednie miejsca, ale nie udało się z nikim porozmawiać. Na stronie CERTO Państwo znajdziecie oczywiście informację, że z przyczyn technicznych infolinia kancelarii prawnej CERTO jest nieaktywna. Na Google wyszukiwarce jest informacja, że firma jest stale już zamknięta, a w marcu za pośrednictwem Facebooka kancelaria poinformowała o zawieszeniu działalności z przyczyn niezależnych od niej. Powiem to otwarcie. Przecież wiedząc, że w tym miejscu nie powinno się robić przekrętu, bo zostaje się zjedzonym nie tylko przez oszukanych klientów, ale również przez tych wilków, z których pani Marta się wywodzi, czyli tych firm, które na pewnym etapie działały lichwiarsko, czy obecnie, zostawię to w ramach własnej opinii, bo moim zdaniem nadal tak, zresztą jak i większość banków w tym kraju, to też już Państwu mówiłem, że przecież kredyt w zagranicznym banku, jeżeli mamy możliwość go uzyskać, dziwnym trafem jest na o wiele korzystniejszych warunkach i nie jesteśmy tam tak rżnięci jak we własnym kraju. W każdym razie kancelaria poinformowała, że na tym swoją działalność kończy, będzie. I napisali tak, że w związku z powyższym, aby proces oddłużenia był kontynuowany, prosimy o samodzielną realizację kolejnych wpłat z tytułu ugód zawartych przez kancelarię z Państwa wierzycielami. I tak się zastanawiam, drodzy Państwo. Z chęcią bym przeczytał komentarz na zasadzie CERTO mi pomogło. I to akurat nie mówię prześmiewczo, bo chciałbym zobaczyć przynajmniej jeden efekt, gdzie byłby ten element, który mógłby przynajmniej przywrócić wiarę, że oni się w jakimś zakresie starali, a nie było to tylko zwykłe dojenie klientów. I to klientów, którzy tak naprawdę w akcie desperacji próbowali, czy chcieli uwierzyć w bajki roztaczane przez też te kancelarie. Bo mamy do czynienia tak naprawdę z dosyć krótką działalnością. Oni rozpoczęli swoją działalność oddłużeniową około 2020 roku. Była szeroko opisywana na portalu money.pl. Pomijam oczywiście masę elementów, które nazywały się artykuły sponsorowane i z tym jakoś większość portali mainstreamowych nie miała problemu, aby brać kasę. Zresztą do dzisiaj tak jest, że przecież kto płaci, to ile oszustw zostaliśmy wpakowani tylko dlatego, że ktoś dla kasy przyjął ogłoszenie, a o tym się głośno nie mówi. Przyjął artykuł sponsorowany.
I problemem jest to, że może czas, aby jeżeli chodzi o wszystkie media, zacząć je traktować z pewną rezerwą i zacząć wyciągać to, co mówię na tym kanale od praktycznie samego początku. Staram się nie narzucać Państwu opinii, bo to Państwo powinniście sobie wyrobić własne zdanie w danym temacie. W każdym razie to, że CERTO doiło nas na zasadzie, to znaczy nas klientów, w sensie akurat ja nie byłem nigdy ich klientem, choć dzwonili i też jest odcinek w tym zakresie. W każdym razie zachowywali się tak jak na gospodarstwie rolnym klasyczna dojarka. Jest w stanie w przeciągu pół godziny wydoić 60 krów naraz. No, iście przemysłowe rozwiązanie. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, to, że zakwalifikowanie się do programu oddłużeniowego polegało na tym, że dłużnik przestawał spłacać zobowiązanie i bezpośrednio na rachunek wierzyciela, a zaczął wpłacać do kancelarii, to była jedna rzecz. Jak wyglądały te ugody? No, z tego, co widać po opiniach typu właśnie na różnych portalach, czy też właśnie pod samą kancelarią CERTO, kiepsko. I to, że z długiem trzeba się zmierzyć, czasem rzeczywiście to zmierzenie się polega na tym, aby odczekać, to też jest fakt. Ale trzeba sobie ze wszystkiego zdawać sprawę. I drodzy Państwo, patrząc na przypadek CERTO, to nie jest tak, że ja się akurat cieszę, że pani Marta S. została tymczasowo aresztowana. Wręcz przeciwnie. Nie sądzę, aby groziło nam ryzyko ucieczki tak znanej osoby, bo trzeba przyznać, że jest osobą powszechnie znaną. Na każdej gali przecież <clears throat> firm związanych z pożyczkami świeciła twarzą, drodzy Państwo. Więc ryzyko ucieczki moim zdaniem jest marginalne. Kwestia matactwa teraz to już jest trochę chyba za późno. I dochodzimy do elementu, na który też trzeba zwrócić uwagę. Kwestia przestępstwa to jest jedna rzecz, a kwestia aresztowania, praktycznie nadużywania aresztu tymczasowego w naszym kraju, która jest rzeczywiście potężnym prawnym problemem, to jest druga sprawa. Mamy do dyspozycji bransoletki, mamy do dyspozycji sporo innych elementów, że niekoniecznie w tym wypadku powinien być stosowany areszt. Dla mnie jest to sprawa bardziej zrobiona pod publikę w sytuacji, w której Może się okazać, że działalność CERTO była działalnością wybitnie nieetyczną, nakierowaną na łupienie ludzi jak najbardziej, ale czy wypełniała znamiona przestępstwa? Trudno powiedzieć. Od tego jest sąd. Ale może niekoniecznie do czasu rozstrzygnięcia sądowego, prawomocnego, powinna już na tym etapie siedzieć. Pomimo że uważam, że powinna pracować po to, aby pooddawać to, co w sposób nieetyczny zostało zabrane. I to nie tylko przez CERTO, ale również jak była osobą zarządzającą w firmie chwilówkowej. Ale pod tym względem chyba jestem idealistą. I to, drodzy Państwo, idealistą w kraju, w którym do pewnych rzeczy podchodzimy optymistycznie. Przecież ile razy słyszałem sytuację, że jak tak dalej w tym kraju pójdzie, to będziemy wszyscy żreć gówno. Ja przepraszam, ale w tym wypadku jestem pesymistą. Ja się boję, że nie do wszystkich starczy. I to tym optymistycznym akcentem. Tradycyjnie Państwa pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia we wtorek.